I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go.
I tak, witam Was serdecznie, tutaj Kacper na linii.
I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just let them all go.
To tak, na chwilę obecną tematy związane z technologią się wyczerpały. Wszystko, co było w planie, zostało wykonane. Przewiduję jeszcze taką ewentualność, ale jeszcze na 100% nie jestem całkowicie pewny. To jest taka bardzo fajna karta. Ona ma tak ze 20 parę lat. To jest karta od komputera, który służy do przeprowadzania kontroli pojazdów. Jak jedziemy z samochodem na przegląd, to taka karta w takiej skrzynce dużej, prostokątnej jak komputer, to dokładnie komputer, tylko zupełnie inny niż te, co u nas w domu stoją. I się tak nieraz zastanawiałem, z moim mega super szefem mogę porozmawiać, ale problem polega na tym, że do tego typu komputerów jest zupełnie inne złącze, jeśli chodzi o połączenie z monitorem. No i jest sytuacja tego typu, że nie dałoby się tak łatwo go podłączyć do monitora jakiegokolwiek. No, że mam na pamiątkę w prezencie od mojego szefa taką kartę właśnie z takiego komputera. No, to jest karta, która służy do przeprowadzania diagnozy samochodów. Zawieszenie to tamto, wiecie, o co chodzi, nie? No. Natomiast, no, gdybyście mieli chęć, to wystarczy, że pod filmem napiszecie, czy byście chcieli zobaczyć, jak to wygląda w środku. Gdyby ktoś chciał zobaczyć, jak to wygląda w środku, to wystarczy, że napisze, a ja znajdę chwilę czasu i pokażę. To jest czytnik stacjonarny z SCSI, który ma dobrą korekcję błędów i na przykład jak są płyty, które są trochę porysowane i gorzej się czytają, w tym czytniku jest łatwiej taką płytę odczytać dzięki temu, że ma dużą korekcję błędów i szklane oczko. No. Natomiast tutaj przewiduję chwilę czasu poświęcić, żeby się trochę pobawić. Tutaj mam fajne właśnie joysticki, sterowniki do tej maszyny, która tutaj stoi. To jest maszyna, jak już wiecie, taka, jak to można powiedzieć, to nazwałem komputer wielozadaniowy chyba, jeśli się nie mylę. Tam są karty serwerowe i ten komputer się stał w połowie serwerem dzięki tym kartom. Bo wszystkie urządzenia, które funkcjonują z serwerami, dzięki tym kartom mogą się łączyć z tym komputerem. Ale oprócz tego to jeszcze mikroskop, drukarka i macierz dyskowa SCSI.
współpracuje z tym komputerem. No i oprócz tego można się tym komputerem jeszcze nawet i pobawić. Tutaj są właśnie joysticki, mogę sobie jakiś symulator załadować i się pobawić po prostu. Czasami lubię się tak pobawić. Tak raz na pół roku, tak jakoś tak na to wychodzi. <clears throat> Natomiast oprócz tego jest w planie właśnie, kochani, tutaj mikser, który już jest gotowy w pełni. Tylko jeszcze muszę dwie wtyczki do tych słuchawek podłączyć do mikrofonu i do słuchawek, bo zapomniałem, po prostu umknęło mi. To jest parę sekund roboty. Będę po prostu, kochani, się zajmował no, dźwiękiem, o którym mówiłem, tworzeniem dźwięku. Będę próbował zaśpiewać. Będę takie coś właśnie w najbliższym czasie budował, tworzył twórczość, dźwięk, próba zaśpiewania tekstu, ułożenie tekstu, skomponowanie wszystkiego. Tak jak mówiłem, na wszystkich komputerach mogę zainstalować. Nie, na niektórych już jest, a na niektórych jeszcze będę musiał zainstalować programy do tworzenia dźwięku, do budowania sampli, układania sampli, tego typu sprawy. I mogę z każdego z komputerów po prostu, każdy komputer może być podłączony do tego miksera, dlatego tyle tych przewodów kupiłem i przygotowałem, żeby po prostu było dużo linii dźwięków, bo w każdym komputerze może być po kilka programów do budowania dźwięku. Natomiast, kochani, jak już będzie wszystko gotowe, to już jest, co ja gadam, to będę mógł po prostu sobie tak, na przykład na tym komputerze jakiś fajny zbudować dźwięk, sample, popróbować ze śpiewaniem i na tych komputerach, które są w szafie, mogę sobie też próbować z dźwiękiem. O, tutaj w każdym z tych komputerów można budować sample, układać dźwięk. I jeszcze oprócz miksera to idzie tu wszystko do wieży i tu również mogę sobie ładnie układać dźwięk. Różne tam, wiecie, pasma 3D, czy kosmodromy ustawiać, żeby ten dźwięk był po prostu jak najlepszy. Na razie uczę się robić, oczywiście pracować nad dźwiękiem, bo wiele lat temu w programie DJ układałem sample gotowe po prostu, które wystarczyło dobrze poukładać, żeby fajna muzyka powstała. Jak wiecie, kochani. No i po prostu ta muzyka, jak już powstanie, to będzie super.
Wcześniej robiłem muzykę, było fajnie, ale teraz chcę po prostu osiągnąć większy cel, większy, bardziej ambitny mam cel do zrealizowania, tak jak już wcześniej mówiłem. To będę właśnie budował na tych wszystkich komputerach w różnych programach dźwięk. Wszystkie komputery będą połączone z tym mikserem. Jeszcze oczywiście jest to niewątpliwe, że jeszcze będę musiał się poduczyć obsługi miksera, bo tak mniej więcej wiem, jak się obsługuje mikser, ale tak nie do końca, że dobrze będzie zobaczyć kilka filmów na YouTubie z bardzo zdolnymi ludźmi, którzy po prostu pokazują, jak robić dźwięk na mikserze. No i po prostu ten dźwięk, jak już zbuduję, to będzie po prostu super. To jest fajne. Coś ładnego zaśpiewać, zrobić fajny dźwięk, no. Że na razie, kochani, moi drodzy widzowie, po prostu tematy związane z technologią po prostu uległy zakończeniu. Po prostu wszystkie tematy, jakie były do zrobienia, zostały już zrobione. Mega fajne urządzenia mam, które mi pomagają robić piękne rzeczy, rzeźbić po prostu, jak zauważyliście może wcześniej. No ale po prostu, no tak mi szybko wszystko idzie, z tego co zauważyłem, tak sam, że po prostu już no cały temat jest wyczerpany, co można dalej robić, no wszystko jest zrobione. No i po prostu jedyne, co by mi zostało do zrobienia, to tak jak mówiłem, tą kartę mogę w obudowie przezroczystej zrobić, żeby po prostu była taka, jak w Terminatorze ta ręka czy ten chip, po prostu tak, po prostu cyk, takie coś, wiecie. Takie mega fajne, nie? To takie coś właśnie można zrobić. Takie coś planuję zrobić. Bo generalnie wszystko jest zrobione. Nie przewidywałem tego, że będę streamera robił. Nie czułem się pewny, czy będę po prostu umiał to zrobić. Ale okazało się, że potrafiłem zrobić wszystko tak jak należy i jest cool. No. Że po prostu, kochani, wszystkie tematy są zakończone, jeśli chodzi o pracę przy technologii. Wszystko jest wypełnione po prostu. Się tak zastanawiałem, co tu porobić, to wszystko jest zrobione, no. Po prostu wszystkie tematy są wypełnione. Fajne urządzenia są do tworzenia, budowania, majsterkowania, ale po prostu wszystko jest zrobione. No. Natomiast Może tu zrobię taki też jeszcze włącznik podświetlany pod tym, żeby tak fajnie wyglądało. Włącznik podświetlany do tego gniazdka w przezroczystej obudowie z pleksji. Możliwe, że to też zrobię. No, jeśli miałbym coś robić, to ewentualnie coś takiego. No. No więc to po prostu tutaj przy rowerze też wszystko zrobiłem. Jest wszystko zrobione, jak na razie się wszystko sprawdza. Gdyby na przykład jakaś rurka pękła, to po prostu wtedy kupię fotelik dla dziecka i z tego fotelika mocowanie wykorzystam, które będzie na 100% mocne, bo ma też te mocowanie coś w tym rodzaju, tylko się przykręca tu, do tej rurki. O, jest bardzo solidna. A tutaj się przykręca tu, nie? Ale przez tyle czasu nie pękły te rurki aluminiowe i mam wrażenie, że nie pękną. No. Natomiast kufer, no myślę nad kufrem, ale może zostanie ten, co jest. Jeszcze się tak zastanawiam oczywiście, ale chyba zostanie ten, co jest. Będę sobie odkładał pieniążki na wyjazd do Krakowa, w góry. O. Tak myślę, żeby odkładać sobie na wyjazd pieniążki, a kufer zostawić taki, jaki jest. Ale jeszcze nie wiem tak na 100% do końca, czy to będzie ten kufer, co jest, czy będzie kufer profesjonalny. Tylko już kufer profesjonalny musiałby być właśnie na mocowaniu od fotelika. Bo kufer profesjonalny od motoru no, mógłby przekroczyć normę wytrzymania tych rurek. No, tak podejrzewam. No i dlatego na razie nic nie będę zmieniał, zostawię tak, jak jest. A będę sobie odkładał na wyjazd. Może za rok sobie wyjadę, jeśli remont mnie nie przygniecie. Bo oczywiście wypadałoby zmienić okna, ulepszyć drzwi, dać podwójne i parę rzeczy jeszcze porobić. Rzeczy tak rozważam, czy będę mógł za rok wyjechać, czy za 2 lata. Tak to mniej więcej, no, analizuję. Ale wszystko na spokojnie, powoli, po kolei i będzie cool, nie? No to kochani, moi drodzy, tym się chciałem z wami podzielić. No i życzę wam wszystkiego dobrego ze swojej strony. To jeszcze raz mówię, przypominam, gdybyście chcieli zobaczyć to urządzenie, to wystarczy, że napiszecie pod filmem, że chcielibyście zobaczyć, jak to w środku wygląda, i wtedy zmontuję film, otworzę to i pokażę wam, jak to wygląda w środku. Jakbyście byli ciekawi. No. Nad tym urządzeniem.
No to to byłoby wszystko z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie, ciepło, hej, pa.